Cześć, Marcin Kowalski, witam na kanale Moja Zduńska Wola i witam też w nowym roku. Czas na najważniejsze informacje ze Zduńskiej Woli i powiatu w pigułce. Sprawdźmy, co działo się w ostatnich 2 tygodniach i co czeka nas w nadchodzącym tygodniu. A zaczynamy od wieści dla kierowców, które niestety mają termin ważności. Jeśli korzystacie z drogi wojewódzkiej 482, czyli tej naszej obwodnicy, na pewno zauważyliście brak wahadeł. To prezent od drogowców na okres świąteczny. Sygnalizacja zniknęła, a ruch odbywa się płynnie. Cieszmy się jednak tym, póki możemy, bo jak informuje Zarząd Dróg Wojewódzkich, przerwa w pracach kończy się lada moment. Już w najbliższą środę 7 stycznia ekipy budowlane wracają, a wraz z nimi wraca ruch wahadłowy sterowany światłami. Warto więc wziąć to pod uwagę, jeśli planujecie jakieś poranne dojazdy do pracy w drugiej połowie tygodnia. A jeśli o drogach mowa, to święta na nich minęły relatywnie bezpiecznie, choć nasza policja miała pełne ręce roboty. Nie odnotowano co prawda wypadków śmiertelnych, ale doszło do 12 kolizji. Niestety wciąż zdarzają się też nieodpowiedzialni kierowcy. Zatrzymano 2 nietrzeźwych. Niechlubnym rekordzistą był 32-latek w Renault Clio, który mając promil alkoholu i sądowy zakaz prowadzenia pojazdów mimo wszystko wsiadł za kółko. Groźnie było też w sobotę w miejscowości Piaski. 28-letni kierowca Fiata Pandy na śliskiej nawierzchni wypadł z drogi i uderzył w drzewo. Na miejscu lądował śmigłowiec LPR, który zabrał kierowcę do szpitala. Warunki są zmienne, więc pamiętajcie, noga z gazu. Podobnie też strażacy nie mieli spokojnej końcówki roku. We wtorek 30 grudnia nad ulicą Prostą unosiły się kłęby dymu widoczne z kilku kilometrów. Na działkach zapalił się budynek, prawdopodobnie przez awarię instalacji elektrycznej. Straty są ogromne, oszacowane na 300 tysięcy złotych, no ale najważniejsze, że nikt nie ucierpiał. Przy okazji straż podsumowała też cały 2025 rok. Łącznie wyjeżdżali do akcji prawie 650 razy. Wśród ochotników najwięcej pracy mieli druhowie z OSP w Szadku, aż 75 wyjazdów, a tuż za nimi OSP Zduńska Wola i OSP Janiszewice. Teraz mam ważną informację dla wszystkich, którzy mogą potrzebować leków w nocy. W 2026 roku nocne dyżury w naszym powiecie nadal będzie pełnić apteka Aloes przy Zielonej albo Królewskiej, w zależności jak lepiej kojarzycie. Dzięki zrzutce samorządów z naszego powiatu apteka jest otwarta w nocy, w niedzielę i święta. A skoro o bezpieczeństwie mowa, to zaglądajcie do skrzynek pocztowych. Rząd zapowiedział wysyłkę darmowego poradnika bezpieczeństwa. To kompendium wiedzy o tym, jak zachować się w sytuacjach kryzysowych. Książeczka trafi do każdego domu, podobno. Ale wersja elektroniczna jest już na stronach rządowych. Link w opisie do filmu. Warto mieć to pod ręką, a nie tylko na półce. Natomiast całkiem spore zmiany polityczne także w Szadku. Po 15 latach rządzenia gminą i miastem Szadek burmistrz Artur Ławniczak powiedział pas. W noworocznym wpisie ogłosił rezygnację z urzędu. Ster w gminie, przynajmniej tymczasowo, przejmuje Łukasz Wilczyński.
Odchodzący burmistrz zostawia jednak gminę z ambitnym planem. Na 2026 rok zaplanowano inwestycje za prawie 20 milionów złotych, w tym budowę mieszkań komunalnych i remonty dróg, m.in. w Piaskach czy Tarnówce. Mieszkańcy Szadku czekają więc nie tylko na nowe drogi, ale wkrótce zapewne też na wybory. A jak już wspomnieliśmy o budżecie na 2026 rok w Szadku, to robię też małą erratę do poprzedniego filmu, bo została mi zwrócona uwaga, że budżet powiatu został potraktowany trochę po macoszemu. Więc tak poprawiam się tutaj na ekranie. Zaraz po tym, jak widzieliście budżet Szadku na ten najbliższy rok, to macie też budżet naszego powiatu i budżet gminy Zduńska Wola oraz budżet miasta. Mam nadzieję, że to już będzie w miarę sprawiedliwie. Nie mam niestety budżetu Zapolic, nie dotarłem do niego. Jeśli się pojawi, to też Wam go jeszcze tutaj wrzucę. A w kalendarzu na najbliższe dni organizacje pozarządowe, fundacje i stowarzyszenia szykujcie się na 13 stycznia. W starostwie o godzinie 10 odbędzie się ważne spotkanie o KSeF, czyli e-fakturach. Warto przyjść, bo przepisy się zmieniają i obejmą także Was. Z kolei dla miłośników sztuki mamy coś na piątek 9 stycznia. W MDK w ratuszu o 14 wernisaż wystawy Zduńska Wola okiem seniora. To zdjęcia wykonane przez sekcję fotograficzną Uniwersytetu Trzeciego Wieku z okazji dwustulecia miasta. Jeśli chcecie zobaczyć nasze miasto z innej perspektywy, to serdecznie polecam zajrzeć na pierwsze piętro ratusza. No ale jak też dobrze wiecie, 6 stycznia, czyli w najbliższy wtorek, mamy święto Trzech Króli. W Zduńskiej Woli tradycyjnie będzie się działo. O 12:30 w parafiach startują orszaki, które połączą się około godziny 14 u zbiegu Piwnej i Łaskiej, by wspólnie przejść na teren PMOS-u przy ulicy Dolnej. Hasło w tym roku to Nadzieją się cieszą. A jeśli będzie Wam mało śpiewania, no to o godzinie 17 zapraszam do Kościoła Chrześcijan Baptystów na ulicy Dąbrowskiego. Odbędzie się tam miejskie kolędowanie. Wystąpią chóry z Łodzi, Warty i nasi lokalni muzycy. Wstęp wolny, a atmosfera, jak zapewniają organizatorzy, i tutaj mogę się do tego przyłączyć po wizycie tam w zeszłym roku, będzie magicznie. I to już wszystko na dzisiaj. Życzę Wam spokojnego tygodnia, bezpiecznych powrotów do domu, no i udanego świętowania Trzech Króli. No i jeszcze raz w nowym roku, obyście znaleźli to, czego szukacie. Życzę tego Wam i sobie. Do zobaczenia w kolejnych podsumowaniach. Cześć.